Siemaneczko, widzowie, i co ja zobaczyłem? Czyżby coś dodali do Clash Royale i to, z tego co widziałem na TikToku i na YouTubie, to wygląda totalnie i w sensie nie wygląda, ale działa tak samo jak Star Drop, więc zobaczymy. Ale na początku otwórzmy sobie tutaj cześcika. Nie ma najgorszego dropu. Tutaj oczywiście goldzik. Dawno nie grałem też w Clash Royale, dawno nie było z tego odcinka, ale okej. No widzicie, że tutaj bardzo, bardzo dawno się większość graczy nie logowała z tego klanu. Ale na razie to zostanę, bo może jeszcze na Clash Royale wróci taki hype, wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, i na początku mamy takie sobie różne nagrody. Kolejny cześcik. Okej. I to jest chyba za codzienne logowanie. Dostałem te dwie rzeczy od razu naraz, więc no. I sorry, że tak późno się o tym dowiedziałem, ale no. Nie grałem dawno w Clash Royale. Nie byłem na czasie, ale okej, i tu dostaniemy 20 punkcików. Nie, jeszcze nie będę mógł go upgrade'ować. No dobra, może zagrajmy arenkę. Pewnie będę grał. Aha, to trzeba jakieś cast. Play battle, run, no okej. Lecimy. Ale fajnie, że nie usunęli też cześcików, tak jak to zrobili niestety w Brawl Starsie. No ale cóż. I też niedługo, może niedługo, nagram odcinek, chociaż wiem, że muszę kupić ten karnet, ale po prostu nagle nie mogę znaleźć nigdzie Paysafe Cardów. Zawsze ten. Nie mogę nigdzie znaleźć Paysafe Cardów, a karta nie chce tu wejść. Więc tak myślę, że 1 kwietnia spróbujemy, albo trochę wcześniej. Wiem, że wam już to długo obiecuję, że kupię ten karnet, ale jak mówię, nie, to nie jest moja wina. I tutaj naprawdę muszę coś wykombinować, ale coś wymyślę i coś zrobimy. Dobra, chyba gram na bota. No to wygląda, że gram na bota. I dobra, wyjadę tam w niego. Cyk. I mamy też już star dropów uzbierane na moment, kiedy to nagrywam. Więc fajnie.
No i myślę, że pojawi też się odcinek, jak to będziemy otwierać, ale myślę, że zrobimy taki dosyć gruby odcinek i albo na jednym po prostu otworzymy 100, na drugim karnet, bo z tym jest dosyć dużo roboty i muszę też uzbierać trochę leveli w tym karnecie. Więc jak nagram ten odcinek, to pójdę robić questy. Okej. Iść. I dobicie mi próg subskrypcji i wyświetleń, żebym mógł robić live'y. Bo nie wiem, od ilu są live'y, ale bardzo bym chciał dla was zrobić live'y właśnie zrobienia questów z widzami, czy właśnie z takich różnych rzeczy. No, byłoby fajnie. Więc no. A my tutaj wygrywamy. Odpuszczę sobie już tą wieżę, bo ja raczej ją stracę. Ale teraz odbiję się takim atakiem. Dobra, to jest nieważne. Ojoj, zabił mi go. Słabiuteńko. Ale i tak to już raczej. No, już to wygrałem. Ta armia może nie była zbyt sensowna, ale już. I tak grałem na boty, więc nie ma tragedii. Silver chest. Ej, tutaj coś mam. Trzy koronki. I mamy golden chesta. Uuu, let's go. Pekka. W ogóle możemy zagrać peką. Jakaś świnka. <laughs> Co tu jeszcze jest fajnego? Co to jest? Nie gadajcie, że Zap dostał tego. Jak to się nazywało? Jak to się... Nie pamiętam, jak to się nazywało. Ale to, co miały też szkieletki na przykład. Nie wiem, jak to zobaczyć. To takie coś zbierało, takie kryształki. Nie, pewnie wiecie, o co mi chodzi, mam taką nadzieję. Ale no, napiszcie w komentarzach, jak to się nazywało, bo serio zapomniałem. I możemy w sumie polecieć. Zagrajmy tym Pekką. Nie, nie, pozmieniali tu wszystko. Ale dużym czy małym? Może zagramy dużym. Oczywiście szybki upgrade latuje. Gdzie on? Gdzie go mnie dało?
Ej, gdzie jest ten Pekka? Halo. Dobra. Ale dostałem expa za to wszystko. Damy go sobie do teamu zamiast tego. I teraz... Cyk, ty. Zobaczymy, jak pójdzie takim dekiem. Może uda się wygrać. I chyba dalej gram na bota, ale tak, chyba tak. Nie jestem pewny, ale tak mi się wydaje. Dobra. Tam mam Wizarda to. O nie, najgorsze, ale dobrze, że te raskalsy mają tych strzelających ziomeczków. Dobra, i spróbujemy. A, bo ja tu nic nie dałem. Mi się nie stawiło. I teraz straciłem wieżę przez to. Ale głupota, ale on też stracił. No, niech już leci ta peczka. Już trudno. Tak to raczej wygrałem. Jestem może zbyt pewny siebie, ale raczej już mi nie zaszkodzi. Dobra, mamy drugą wieżę. Obijamy mu główną. I tego peka też może wypróbujmy na upgrade'ach. Muszę trafić trochę więcej punktów żeby wymaksować sobie Witchkę, bo Witchka to jest dosyć dobra karta. Nie. A, dobra. Na szczęście mój gracz, mój w sumie to bot nie za bardzo pomyślał, iż mogę stracić tą wieżę. Postawię mu tam zaraz Big Pekę i nawet nie będę musiał. Nawet nie będę musiał. Dobra, jest zwycięstwo. Match over. Damy emotkę jakąś. A, no bo miałem chyba, żeby dać emotkę tego, ale nie wiem. Chyba nie. Dobra, mamy kolejne rzeczy. Już proszę coś fajnego, no. Jak zawsze. To niech mi się tu zbiera. I wygrać jeszcze jedną bitwę. Dobra, to wygrywamy, bo chcę otworzyć bardzo to. To coś. Jak to się nazywa? Chyba Stardrop to się też nazywa w Clash Royale, ale nie jestem pewny. To było bardzo głupie, ale gram. Nie, już chyba nie gram. Albo gram dalej na bota. Zobaczymy. Zagrałem 1 za 1 po prostu. I tak jestem na prowadzeniu.
Coś mi właśnie za dobrze idzie, to na pewno gram na boty, bo nie jestem jakoś bardzo dobry w tą grę. Nie powinno mi tak dobrze iść, więc... Dobra, cyk. On da radę im. Nie, on sobie chyba żartuje tym Prince'em. Dark Prince'em, sorry. O Boże, kto gra peką na takiej arenie? Znaczy mini peką. Nie wiecie, o co chodzi. O Boże, co ja zrobiłem? Zły przycisk, misklik. Dobra. Zbieramy sobie tutaj na tą kosteczkę. I chyba w następnym odcinku, albo jeszcze w tym ją otworzymy. O, zbije mi tę pekę. O. Dobra, już tak naprawdę tymi wieżami się nie przejmuję. Najważniejsze jest teraz to, że wygrywam. Dobra, i mamy to. Zrobiliśmy questy. Najdłuższy chyba odcinek z tej serii. O, i mamy nową rzecz. Ale żeśmy pucharków. Dobra, co wybieramy, widzowie? Muszkieterki. Znaczy i tak nigdy tych kart nie użyję. I mamy! Mamy! Co to jest? Testuję dla was na odcinku. Okej. Okej. I chyba to był bardzo słaby drop. Jak mi się wydaje. O, do Dark Prince'a zbieramy. Więc to się przyda. No i to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że oglądaliście. Dość dawno nie było odcinka z tej serii. I jeszcze będziemy mogli sobie za jedną ulepszyć tego Rascalsów. Już na 9. poziom. I mamy go. Ich praktycznie już na 9. No to dziękuję wam za oglądanie. Wbiliśmy jeszcze 17 level. Jeszcze mamy tego chesta. Baby Dragon. Dobra. Dawno nie było tak bardzo, tak jakby to nazwać, tak dobrego odcinka z tej serii, więc no, w ogóle nie było odcinka dawno z tej serii. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, subskrybujcie kanał oczywiście i czekajcie na więcej odcinków. Nara.